<laughs> Nie, ja nie płaczę. Dlaczego mówicie, że ja płaczę? Przecież pochwaliłem tego Jace'a. Mówię, że ma niesamowite mechaniki na tym herosie. Zobaczę, jak ją zaraz one-shotuje. O, jeszcze dżunglerek! Żeby tego było mało. Na tibie miliony się wydawało. Pak plus itemy, nie żartuję, brak ściemy. Z poniedziałku do soboty. Bo w niedzielę na kompach ustałem boty. Pokażę wam ucieczkę, dobra? Znacie Copperfielda? On się wiązał. On się wiązał, żeby później wyjść z tych sytuacji. To ja tak zrobię samo, zobaczcie. Kurwa, jednak nie. Następna sztuczka będzie lepsza, <laughs> obiecuję. sześćset, no siedemset H P powiedzmy. A wiecie, ile ma Kled? tysiąc dziewięćset. Pewnie spytacie, ale jak to tysiąc dziewięćset, Marcin? No otóż to, moi mili, że ma siedem, ma tak, ma sześćset bazowego plus konika za miliard i jak mu spadnie konik za miliard, to później wali trzy autoataki i znowu ma konika za kolejny miliard. Czyli musimy mu zadać dwa miliardy sześćset, żeby go zabić. A my mamy razem sześćset H P sami. Co sądzę o tym pobiciu w Gdańsku? Zgranie dobre, technika nie najlepsza. Kurwa, co ja mówię?
Ty w ogóle co wy z Artwellem gracie? W sensie, do czego to są quali? Do G- GeForce'a? Tak?
Nie, to jest taki turniej, co tam będzie na Good Game Expo od How to Win.
Aha, dobra. A gdzie to jest?
No, Good Game Expo.
I tam migałę zrobisz, tak o?
Coś ci się musiało pomylić, ryba.
A, nie, ten streamer, sorry.
Patrz, jak się bejtuje taką Caitlyn. Kurwa, jednak nie. Ale to Polak to się boi. Jakby to był z zagranicy, to by się nie bał. Nie podpuszczam cię, ale nie zintujesz. Ja nie zintuję? Oczywiście, że ja zintuję. Mówiłem? <laughs> Ja pierdolę! Co za kurwa! Co za gówno ludzkie!
Good luck na topie.
Co za jebane gówno ludzkie! Możemy się bić?
Nie. Chociaż Kassadin też ma, ale... Nie, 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 nie.
No nie możemy się niestety bić. Kled ogrywa nas tutaj. <clears throat> O, Merkury zrobił, to uważajcie na obrażenia. No Kledzik już z Merkurami niestety. Nie, mam zero przecinek pięć, kurwa, mam więcej creepów od niego.
No co? Jak on nie dostał tym kikiem? Chyba na gówno.
No Merkury cię ogrywał po prostu.
Ho, ho, jak cię ograł. Grę Akali więcej, będę grał Akali do końca życia. Wolę grać Akali do końca życia, mieć D trzy niż mieć je-, jebany zmysł abusera.
Zabijesz i dawaj.
Ja sobie poczekam po prostu, bo mi się nie chce czytać tego czatu. W sensie mnie on bawi, ale jednocześnie jak patrzę na takiego typa, który mi mówi takie rzeczy, że kurwa... A no, zesrałbym mu się na mordę, naprawdę kurwa, takim ludziom chciałbym się zesrać do ryja.
Lecę, lecę.
Pa i zrobił mi tak ciach, ciach, ciach i nie miałem życia. No niesamowite to było. Totalny kozak. Ale oszukałem. Ale oszukani.
Ale przetradowaliśmy świetnie. Dzięki Marcin na tego killa, to ty go nam zrobiłeś.
No ja po prostu zbejtowałem tu ośmiu typów. Fajnie, fajnie.
I jeszcze są sprawiedliwe postacie.
sto pięćdziesiąt różnych czempionów. Ta, wszystkie zbalansowane. Przedmioty kupujesz w zależności od sytuacji. Cały czas musisz zmieniać masterki i runy, żeby się dostosować. Boże, tyle frajdy mi daje Liga Legend. To może tą Syndrę na topie jednak.
Nie no dobra, teraz sto procent win ratio. Go Gragas.
To ja bym zagrał tą Syndrą T B H.
Dobra, to...
<laughs>
Ale mnie opluł pies jebany. Tfu na niego robię. Zintuję mu tą gierkę. Ej, tak bez kapi.
User joined your channel.
Ryba, kurwo jebana, jak mu zintujesz tą gierkę, to ci zabiorę moda i zbanuję na tym TeamSpeaku.
Żartowałem, sorry Domin.
User left your channel.
Na podsłuchu jestem, X D.
Ty ryba, jesteś gotowy na Freewina?
<laughs> No jasne.
<laughs> No, wariacie, normalnie. Tak o, od fiuta.
I grają Maokai.
Alistar i Amumu. Który wolisz?
Alistar. Nie trzeba trafiać z pestka. A Malphite? Można na midzie chyba. To taki pod A P.
No ale ja Lux chyba zagram.
A dziś grałem y, tym, Xerathem na midzie.
Jak poszło?
No tam zero osiem zero zrobiłem, ale szło mi nieźle nawet.
<laughs>
Wygrywałem linię nawet do drugiego levela.
Jednak utrafiłeś się na żadne.
<laughs> Nie, nie, trafiłem trzy, nie na Zeda.
Co powiesz o tym zawodniku? X D D D D D D D D.
No ja ci strzały na mida puszczał. Dobre?
Że go tato i mamo chyba nie kochają za bardzo.
Dobry pomysł?
O ja pierdolę. Jeszcze ma kurwa więcej detków i to w chuj więcej detków niż kurwa kili. tysiąc trzysta gier kledzikiem. X D. No. Quality player. Ponad dziesięć detków w każdej gierce na czempionie. D trzy. Mówię wam, patrzcie. Typ z chujowym K D A Pewnie jest interem i gównem, a wy się kurwa zastanawiacie, jak wyjść z platyny. Piotr Kowal, Lux to ten słynny asasyn? Tak jest, dokładnie. Lux to ten słynny asasyn. Wchodzisz na bezwizję i napierdalasz. Typu, da, ja jestem tutaj.
Co ty nie mówisz, że gang?
Mają summonery?
E, coś tam mają, no flesze mają.
Ho, ho! Ty zrobiłeś jak Tarzan boy. Haha! Jak dobrze mieć Traxa w drużynie, co nie gankuje ani razu linię i ma dwa levele niżej od Lisina i mniej farmy. Kurwa, z tym gangplankiem, który ma zero sześć i będzie napierdalał w creepy, tylko będzie useless do końca gry.
Wejść dżunglę w pięciu farmić. O, jaki...
<laughs> Ja nie wierzę, kurwa. Nie, ja się poddaję. Go for him napisał. No biegnij za nim, kurwa.
On się boi.
Napisał go for him.
No.
Biegnij, Tuki.
On ma skakanie przez ściany.
Ale to flashnij za nim. <laughs> Jak wyrolował go!
<laughs> Nie był. Od niego zburstałeś.
<laughs>
Może ci Blue'a pomogę, co? Bo nie wiem, czy dasz radę.
Poprosiłbym o pomoc.
To już ci Janna pomoże. Nie mam czasu na takie pierdoły. A Janna też nie ma czasu. Musi jej pomóc farmić na bocie w czterdziestej minucie. O nie!
No.
Bierz, kurwa.
Dzięki za pomoc, Lisin.
<laughs>
Lisin za dużo pomógł. Chciał dobrze. No nie da się zabić tej Ahri. Z Karmą, kurwa, Zonią i Banshee.
Co się żyła w ogóle?
To ona będzie nas walić przecież po cycach, ej. Ej, stój ktoś przede mną, błagam.
Kładę tam na ziemi i biorę to błoto na paluch i tak prosiutko na mele pod nos podkładam i no i się tak sztochnąłem porządnie, żeby sprawdzić, czy to błoto. No, ale co się okazało? To nie było błoto, tylko psie gówno, nie? I no, było blisko, żebym zemdlał. Normalnie się gorąco zrobiło i całą drogę do domu wracałem z paluchem tak na max range wysuniętym przed siebie. Śmierdoliło niesamowicie. A to prawdziwa historia. I do dziś nie wiem, czemu w ogóle ja to wziąłem na palec, jeżeli powąchać.
Ej, kurwa, myszka mi wyszła... Myszka mi wyszła za ekran, zajebałbym go jak chuj. Kurwa, dlaczego mi ta myszka wychodzi za ekran przez tego jebanego borderlessa? No skurwiałe gówno, no. Widzieliście taki zwykły kurs od, od Windowsa, o taki jak teraz? Miałem myszkę za ekranem, kurwa.
Ja pierdolę. No nie wiem, po prostu open, kurwa, z tym Oscaredem dwa to jebany gówno, jebany ściek, jebany gówno, jebany ściek, gówno jebane w dupę. Gówno pierdolę. Podoba, taką grę właśnie lubię. Ja jednak Ignite'a biorę <laughs> na tę rozgrywkę. Dobra, ona się pewnie zacznie, ale w razie tego...
A dobra, dobra, Twitch jednak nie troluje. Już normalny summoner wziął.
To gdzie idzie na mida?
Na mida.
<laughs> Normalny, słuchaj. No na Ignite'a. <laughs> I stu na klęzik i go, żeby spierdalać szybciej.
Ja, ja tu, <laughs> ja tu dotkę wyjebię.
Nie, nie dodguj.
Kurwa, ja nie zdążyłem chyba.
To inny zdążył.
Ta? Ja też kliknąłem.
Co, to wyszedłeś z tego? Dobra, pierdolę was, tutaj gramy. Jazda.
Skiny, a czasami nie. Aha. No i papa.
Ja pierdolę. Dobrze, że czytam czat, kurwa. Dobrze, że czytam czat. Chyba My Link. No, My Link. A, My Link to moja ulubiona polska streamerka. Codziennie najlepsze piętnaście minut w moim życiu. Gdzie mu wykurwić bombę. No on to szybko robi trochę. To jest zapach sera, lecz nie fety. Ja pierdolę. Jaki ten heros jest broken ze Stormriderem. Bez kitu. Nie, wiecie co jest broken tak naprawdę? To. Ten przedmiot. Nie. Powiem tak. Ten przedmiot jest kompletnie kurwa O P. I to... Ja nie wiem dlaczego to nie ma nerfa, naprawdę. Ale mnie ograli, no. Zostałem ograny jak chuj. Jaką ma R-kę? Nie, to się wpierdalam. Aż R, Q, R, Q, R, Q, R, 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 R. Dobrze. Pogchampik chyba na czacie. Się należy za to zagranie.